Jeżeli chodzi o transfery socjalne, chcemy je kierować w, w stronę tych naprawdę potrzebujących. Niech pan powie, jaki jest sens dawania trzech tysięcy złotych na węgiel dla ludzi, którzy zarabiają trzy miliony rocznie? Jaki jest sens utrzymywania transferu pod tytułem, e, nie wiem, pięćset plus dla kogoś, kto zarabia cztery miliony rocznie? Przecież to te, te transfery socjalne i pomoc socjalna powinna być po prostu przemyślana. Skąd brać pieniądze? Kwestia K P O. No, trzeba e, naprawdę o tym pomyśleć, bo to, to niby jest e, taka rzecz, o której codziennie rozmawiamy. Proszę Państwa, rozmawiamy w tej chwili o prawie trzystu miliardach złotych, które jeżeli by wpłynęły, po pierwsze by ustabilizowały złotówkę. Po drugie otworzyłyby rynek pracy i inwestycje, dlatego że te środki są na przykład w in-, w in-, na inwestycje w O Z E. Trzeba dbać o nasze kontakty z Unią Europejską, bo tam leżą środki, za którymi między innymi Lewica głosowała. To się da zrobić, tylko trzeba po prostu chcieć, myśleć mniej ideologicznie, bardziej pragmatycznie. Wierzę w to.
Tematy, które są stricte lubuskie, o których będziemy mówić, to jest na przykład temat Odry. To jest temat dla kilku województw, którym się zajmujemy. Ja jestem dzisiaj w Lubuskiem, natomiast we wtorek mamy wyjazdowe posiedzenie na kanale Gliwickim, od którego się zanieczyszczenie Odry zaczęło. I to są problemy, które zawsze obejmują jakiś większy, szerszy region, ale obejmują wszystkich Polaków. Posłowie mają dzisiaj spotkania z różnymi i przedstawicielami samorządów lokalnych, i przedstawicielami związków zawodowych, bo będą spotykali się z nauczycielami, będą spotykali, spotykali się z O P Z Z-em. Są tutaj na terenie województwa konflikty, prawda, o, o płace i o prawa pracownicze. I o tym będziemy też rozmawiali, bo pracujemy w różnych komisjach sejmowych i możemy się tym zająć nie tylko jako reprezentanci danego województwa, ale jako reprezentanci pewnego tematu, pewnego problemu. I spotykamy się z grupami. Dzisiaj się spotykamy z seniorami, spotykamy się z emerytami ze służb i spotykamy się z młodzieżą, by zakończyć w Gorzowie z takim ogólnym spotkaniem.